Tyson minął jednego zawodnika gospodarzy, zagranie do Lisowskiego. Lisowski jest w polu karnym, nie ma jak oddać strzału. I rzut karny. Rzut karny, faulowany zawodnik Siarki w polu karnym miejscowych i arbiter główny Maksymilian Ciak zarządził jedenastkę dla Siarki Tarnobrzeg. Prusiński z lewej nogi i bramka. Pewnie bardzo zmylił bramkarza Radosława Kolano. Piąta minuta spotkania. Sparta Jeżowe przegrywa na własnym stadionie z Siarką Tarnobrzeg 0-1. Strzelcem bramki dla gości w piątej minucie z rzutu karnego Kacper Prusiński. Ty gracze z Tarnobrzega, gracze z Siarki. No i może teraz lewą stroną dogranie w pole karne. Odwrócił się, ależ przepiękna bramka. Piotr Lisowski podwyższa prowadzenie Siarki Tarnobrzeg po odwróceniu się w polu karnym, przepięknym uderzeniu. A mamy 40. minutę spotkania i Siarka Tarnobrzeg prowadzi już 2-0 ze Spartą Jeżowe na boisku. Nogi, czyli będzie piłka dochodząca w pole karne, ładna piłka. No wyratowali się chwilowo gospodarze przy piłce Piędel. No ale strata przed własnym polem karnym z prawej strony Krzysztofek. No i faulowany Krzysztofek w polu karnym. Będzie drugi rzut karny dla Siarki Tarnobrzeg. Tak zarządził Maksymilian Ciak. Paweł Mróz i bez problemów zdobywa trzecią bramkę z 11 metra. 54. minuta spotkania i Siarka Tarnobrzeg prowadzi już na boisku wieżowym z miejscową Spartą 3-0. Strzelcem trzeciej bramki z rzutu karnego Paweł Mróz. Ale już piłka z powrotem przy Szymonie Ferecie. Feret, ładne odegranie do Krępy. Krępa do Orlika. Jeszcze raz Krępa. I teraz bramka. No, z piętką takie dziwne uderzenie. I Dymitros Kalamvokis z numerem 14 zdobywa czwartą bramkę dla drużyny Siarki Tarnobrzeg. 82. Jeszcze nie rezygnują piłkarze Siarki. Mimo wysokiego prowadzenia wciąż atakują. Filip Krępa, Kamil Orlik, Feret w polu karnym dogrywa do Orlika. Orlik, przepiękna bramka Kamila Orlika tuż pod poprzeczką. 5-0 Siarka Tarnobrzeg prowadzi ze Spartą Jeżowe. 83. minuta spotkania. No teraz posypały się bramki dla Siarki.